Dobry wieczór Państwu. Niestety nie udało mi się dotrzeć na dzisiejszą prezentację, mimo że bardzo chciałem. To doktor niestety nalegał na to, żebym został przynajmniej do poniedziałku w szpitalu i niestety nie będzie mnie dzisiaj z Wami. Na pewno jest fajna zabawa. Postarałem się również skonsolidować z Wami. Wszyscy na zielono, ja też coś chciałem zielonego założyć, więc myślami jestem z Wami i <laughs> żałuję, że, że, że nie mam mnie tam ciałem, ale nic za to nie poradzę. Myślę, że niebawem już wszystko będzie szło w odpowiednim kierunku. Już w zasadzie idzie, bo mam zabiegi rehabilitacyjne i przypuszczam, że już w granicach czerwca doktor pozwoli mi wyjechać na tor. Moim celem jest już w maju wsiąść na motocykl. Oczywiście to jest ambitny cel, ale chociażby ostatniego maja chciałbym siąść na motocykl i już pokręcić pierwsze kółka. Mam nadzieję, że mi się to uda, a w czerwcu już, już, już chciałbym wystąpić w jakimś meczu ligowym. Zobaczymy, no nie najlepiej się zaczął dla mnie ten sezon, ale nic na to nie poradzę. Cieszy mnie jedynie fakt, że nowe tłumiki zostały wycofane i teraz już, już ten problem jest z głowy i to, co było wałkowane przez dwa ostatnie sezony, już w zasadzie jest tematem, miejmy nadzieję, zamkniętym i, i nie będziemy już do tego wracać. Czuję się już coraz lepiej. Oczywiście kilka pierwszych dni po operacji nie było najlepszych dla mnie, bo odczuwałem bardzo duży ból w nodze, głowa mnie bolała, miałem gorączkowe stany i nie były to, krótko mówiąc, najlepsze dni dla mnie. Teraz już jest zdecydowanie lepiej, oczywiście jeszcze w nocy e, troszeczkę mnie noga pobolewa, ale już e, przechodzę właśnie tą rehabilitację, już poruszam się o kulach, e, sam wybieram się do toalety, może to zabrzmi <laughs> troszeczkę śmiesznie, ale na początek takie kroki e, to są dla mnie dużym osiągnięciem. E, jak na tydzień po operacji myślę, że, że, że to, co już robię, no to już, już jest duża poprawa i e, miejmy nadzieję, że ta absencja nie będzie trwała tak długo i wrócę jeszcze szybciej niż, niż, niż wszyscy zakładają, chociaż nawet doktorzy. E, dostaję wiele takich ciepłych słów ze strony kibiców, ze strony przyjaciół. E, każdy stara się pomóc, jak tylko mi może. Bardzo jestem wdzięczny takim osobom, e, bo każda pomoc jest ważna i to jest nieoceniona w tym momencie pomoc. Cieszę się, że mam takie osoby przy swoim boku. Na odwiedziny nie narzekam, bo, bo, bo cały czas się ktoś pojawia u mnie naprawdę. Tutaj w pewnym momencie chłopaki przyjechali po sparingu w Gnieźnie.
To z dwadzieścia parę osób weszło do pomieszczenia, no i panie pielęgniarki musiały rozgonić troszeczkę towarzystwo, bo, bo koledzy z boku nie mogli złapać świeżego powietrza. Było to miłe. Eee, Już niebawem myślę, że, że, że już wyjdę ze szpitala, nie mogę się doczekać, no bo wiadomo, ten, ten, ten zapach szpitala, te, te, te ściany, no to nie jest to do końca takie miłe i, i każdy myśli tylko i wyłącznie o tym, żeby, żeby jak najszybciej ten szpital opuścić. Mam nadzieję, że w poniedziałek już wyjdę i będziecie mnie mogli ujrzeć e, gdzieś w okolicach Zielonej Góry, jak już, jak już będę się poruszał chociażby o kulach.
Coś na zakończenie.
Pozdrawiam.